Okej, zaczynamy z newsami z dzisiejszego dnia, które mnie osobiście zainteresowały. Największym newsem całego dnia to był tak naprawdę State of Play od Sony, e, które pokazało przyszły, jak maluje się na przyszły rok, e, przyszłość, Jezu, ale mówię, e, Sony PlayStation. Podczas swojej prezentacji zaprezentowali kilka bardzo fajnych trailerów, tak naprawdę jeden, który przykuje wszystkim uwagę, jeden bardzo śmieszny trailer dla mnie i pomysł, no i oczywiście nie gadali o Kondorze, czy tam jak oni tą, tą grę nazywali, która była czterysta dola- milionów dolarów kosztowała i nic z tego nie wyszło. A szkoda, ja bym bardzo chętnie zobaczył jej trailer tutaj, bo jak usuwają ją ze świata internetu, mogliby po raz ostatni pokazać, e, jak to miało tak naprawdę wyglądać. No ale przejdźmy do State of Play. State of Play w tym, e, tym razem e, poinformowało nas tak naprawdę o dwóch rzeczach, które są ultra ważne. Pierwsza sprawa to jest kontynuacja gry Ghost of Tsushima. Będzie to Ghost of Yotei. To nie będzie bezpośrednia kontynuacja, to nie będzie Ghost of Tsushima dwa, tylko to będzie gra w tym samym uniwersum, która będzie działa się trzysta lat później. Do tego poinformowali nas, jeżeli chodzi o PlayStation, że robią remastery i remastery zostaną chyba już z nami na wieki i robią remastery gier, których nie powinni robić, ponieważ nowy remaster pojawi się Horizon Zero Dawn, grę, gra, która była bardzo dobrze przyjęta i wyszła w dwa tysiące siedemnastym roku. Więc obecnie rynek remasterów jest już tak mocno zjechany, że gry, które wyjdą pięć lat temu, będą remasterowane. Po co, dlaczego, nikt nie odpowiedział na to pytanie i nie sądzę, żeby Sony wiedziało poza tym, że chcą zarobić. I zaraz przejdziemy do tego wszystkiego, tylko jeszcze omówię tu inne rzeczy, które wychodzą na PlayStation, tak? Wyszło parę tytułów V R, w tym Hitman World of Assassin. Będziecie mogli na swojej, jeżeli macie okulary V R od Sony, w końcu się pobawić. Jak i z tego co pamiętam, będzie jeszcze parę innych gier, które będą na V R, jak Metro Awakeing. To jest dobra informacja dla ludzi, którzy wydali kasę na V R. Ja osobiście wierzę, że V R kiedyś zdominuje rynek komputerowo-konsolowy jako forma rozrywki, ale nie teraz. Myślę, że jeszcze z dekadę albo dwie. Wynika to z tego, że technologia nie jest tam. Okulary są ciężkie, dosyć często muszą być podłączone. Żeby mieć pełen tracking, musicie mieć kamerki rozmieszczone wokół pokoju. To powoduje, że V R ciągle nie jest dostępny dla większości zjadaczy chleba. Ale Sony przynajmniej pcha dalej V R na swojej konsoli, może małymi kroczkami, bo małymi, ale jednak pcha. Do tego kolejny remaster, ten akurat dobry, to jest Legacy of Kain. Ja w tą grę grałem bardzo dawno temu, w jedynkę. Fajnie, że powraca jako remaster, więc takie gry stare to rozumiem jeszcze remasterować. Poza tym z gier, które zapowiedzieli, no to Hell is, Hell is Us.
To jest połączenie fantastyki i współczesności. Do tego dorzucili Dynasty Warrior. W ogóle seria Dynasty Warrior jest już tak wielka, że nie sądzę, żeby dodawanie jakiejkolwiek nazwy dalej ma, miało jakikolwiek sens. Po prostu cyferki, bo to będzie chyba z dziesiąta czy dwudziesta gra z tej serii. Dla osób, które nie wiedzą, Dynasty Warrior tak naprawdę działa na zasadzie takiej. Dostajecie wojownika, wchodzicie na pole mapy, macie tysiąc wojowników do pokonania, najebujecie ich, później bosik i zmieniacie mapę na kolejną. To jest fabuła Dynasty Warriors i tak jest od dekady dwóch, nie pamiętam, kiedy pierwsza gra z tej serii wyszła. Alon Wake dwa e, dostanie rozszerzenie, Monster Hunter Wilds e, zadebiutuje, w końcu data premiery jest. E, Palworld trafi na konsolę, to też dla osób e, może być ważna informacja. E, poza tym tak naprawdę jedyną rzeczą, na którą ja zwróciłem, to to, że będzie Lego w Horizon Dawn. A dlaczego to jest ważne? No to przejdźmy do tych największych sukcesów tej prezentacji. No zaczniemy o Ghost of Tsushima, to już mówiłem. Na razie nie ma jeszcze daty. Twórca e, Sucker Punch Studio będzie zajmował się, e, chcąc zbudować na Ghost of Tsushima jakby uniwersum. Nie chce stworzyć jednej gry, y, która będzie serią jeden, dwa, trzy, tylko chce stworzyć serię gier w tym samym świecie, bazujących na tych samych mechanikach i po prostu y, mając nadzieję, że to się sprzeda. Moje jeden, jedyne zastrzeżenie do tego to jest fakt, czy to nie zmieni się w Assassin's Creed. Assassin's Creed co prawda troszeczkę innymi krokami szedł, ale jak pamiętacie, pierwsze dwie czy trzy gry z serii Assassin miały tego samego bohatera, a później to przełączyliśmy na innych bohaterów. I to się zaczęło już tak robić właśnie to, co Ghost of Tsushima chce, że niby gramy innymi bohaterami, którzy mają tą, ten kod genetyczny, który ich cofa w świecie i tak dalej. Mam nadzieję, że tak nie skończy Ghost of Tsushima, że będzie gra ta sama robiona po pięćdziesiąt razy, tylko że będą próbować innowacji w różnych tytułach, po prostu świat będzie tak samo zbudowany. Udostępnili podczas też tego prasowego pokazu trailer do tej gry, który właśnie sobie częściowo teraz obejrzymy, bo uważam, że warto zobaczyć, jak to się prezentuje. To mi przypomina film japoński taki z lat sześćdziesiątych, pięćdziesiątych, czarno-biały. <laughs>
We are beyond the edge of Japan.
People come north to disappear.
O, trzysta lat po wydarzeniach z pierwszej części gry. Nawet nie wiem, czy nazywać to część gry, po prostu z poprzedniej gry w tym świecie, bo tak to powinniśmy chyba określać, jeżeli chodzi o Ghost of Yotei. Nie wiem, jak to wymówić nawet dokładnie.
But you, you are hunting.
Ale jak to? Mamy tutaj prawdziwego japońskiego samuraja, a nie kogoś, kto przypłynął na statku. Nie powiem o jakiej kolorystyce ani ten, bo mnie to nie zwisa, ale powinni iść z czasem, z duchem czasów. Nie i dorzucić tutaj możliwość wyboru kolory skóry bohatera oraz wybór płci, no ale najwyraźniej twórcy Ghost of Yotei jeszcze nie wybrali, nie mieli swojego kursu, jak powinny nowe gry wyglądać.
And now, every Ronin here is after you.
Może dopiero będziemy mogli wybrać.
Still think you're the hunter?
O! Kobieta będzie bohaterką, spoko. Tylko gameplayu nam nie pokazują, to jest typowy trailer, to jest szkoda, że gameplayowo nie mamy. To jest kobieta chyba, tak mi się wydaje, na dziewięćdziesiąt procent, ale biorąc pod uwagę fakt, że w Azji dosyć często mężczyźni też byli, e, próbowali się wyglądać bardzo ładnie, tak? Mówię tu, nakładali dużo makijażu i tak dalej, ciężko mi jest powiedzieć na pewno. <laughs> Ale to wygląda naprawdę fajnie. O, mamy chyba, to jest gameplay. No gameplay powiem tak. Tło wygląda zajebiście, ale model postaci na tym koniu to tak troszeczkę słabiej. O, tu już zdecydowanie lepiej, to mi się podoba. Nie, to jest kobieta, okej. Chyba, no nie wiem, nie mam pojęcia, tak mi się wydaje. Nie osądzajcie, tak? <laughs> Ciekawe, czy wilk będzie petem bohaterki naszej.
Nie, nie będzie Thor zmangowana w żaden sposób. E, to jest styl artystyczny, jest spoko. E, no i to jest właśnie Ghost of Yotei. I tak jak mówię, kontynuacja Toshi, Tsushimy, tak? Ten sam świat, mogą być jakieś smaczki, na pewno będą smaczki rodowe połączące obie gry, e, ale nie będzie to bezpośrednia kontynuacja, więc powinno być dobrze. Tylko tak jak mówię, jak nie zrobią z tego Assassin's Creed. Teraz na chwilę przejdziemy, ominiemy Play, State of Play i pogadamy o Ubisoftie, który ze swoim nowym dzieckiem Assassin's Creed musi uciekać z Japonii, ponieważ w Japonii odbędą się teraz targi, wielkie targi w Japonii związane z grami komputerowymi, ale Ubisoft w ostatniej chwili postanowił się absolutnie wycofać z nowym Assassinem stamtąd i ucieka jak najdalej, ponieważ sami Japończycy są niesamowicie wnerwieni na nich za to, że właśnie de facto łamią im historię, tak? Przepisują jak im się podoba, uważając to, że to jest poprawnie politycznie, że mogą to robić, no bo to Japonia, tak? Oni są zachodnim krajem, więc oni też byli źli historycznie. Ja wiem, że nie, nie lubimy gadać o polityce, ale w przypadku Ubisoftu to naprawdę posunęli się już do bardzo głupich zachowań, ponieważ wykorzystali modele religijne, na przykład figury Buddy, gdzie kapłan i świątynia, która e, zajmuje się tą figurą, proszą bardzo wszystkich twórców, żeby tego nie robili, bo to jest obraza religijna. No ale Ubisoft najwyżej, najwyraźniej ma to w nosie i wykorzystuje to. I to nie jest jedyny e, rzecz, którą tam zrobili. Są klany, które żyją w Japonii ciągle, e, które występują w Assassin's Creed, wykorzystywane ich są e, herby i tak dalej, bez ich zgody. Więc Ubisoft ucieka z Japonii jak tylko może, bo tam e, nowy Assassin się nie sprzeda. E, <laughs> Nie, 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 w żaden sposób Thor nie będzie mangowo, więc spokojnie. Dobra, teraz wróćmy do drugiego tytułu, który mnie bardzo urzekł na tym, czyli remastera Horizon Zero Dawn. W tą grę troszeczkę grałem, jak miałem jeszcze playa i mogę powiedzieć tak, gra jest z dwa tysiące siedemnastego roku. Po jakiego grzyba obecnie remasterować grę z dwa tysiące siedemnastego roku, gdzie ta gra ciągle wygląda dobrze? Mo-, ja powiem to więcej. Ja uważam, że gry z dwa tysiące piętnastego nie wymagają dużej remasteracji, rem-, remasterowania. Na przykład Wiedźmin. Wystarczyło dodać wyższy pakiet, e, tekstur, e, do gry i wszystko gr-, jest ok. Tak samo Horizon Dawn nie wygląda źle, a remaster dla tej gry to jest tylko skok na kasę, żeby wydać tą samą grę, tak jak Skyrim, e, u Bethesdy. Ta sama gra będzie to samo w środku, tylko wyższy high-res powiedzmy e, tekstur, troszeczkę mało zauważalny. Zaraz pokażę wam to porównanie, bo mamy filmik z porównaniem, ktoś tam zrobił to, zresztą widzicie na ekranie, dlatego to pokazuję, żebyście wiedzieli, skąd źródła są, żeby nie było, że Bolko Ten. W każdym razie tego typu gry nie powinny dostawać remasterów, bo to są skok na kasę i to nie jest jedyny tytuł, który obecnie tych remasterów jest zalanie i to remasterów, które nie powinny powstać. Według mnie twórcy gier, którzy już chcą zrobić remaster tego Horizon Dawn, jest prosta odpowiedź. Powiększyć grę, rozbudować ją, dodać nowe elementy, zwiększyć mapy, więcej przeciwników, zrobić z tego Horizon Dawn nie remaster, tylko remake, dodając masę kontentu. I w ten czas to by miało ręce i nogi, a w tym momencie to jest zwykły kos na kasę. No, Francuzi mają, a czy Ubisoft myśli, że jest zawsze do przodu, ale uciekają stamtąd. Ja powiem tak, bo tutaj mamy to pytanie. Fran- Ubisoft Assassin's Creed nowy sprzeda się dobrze, bo większość ludzi nie interesuje się newsami, sytuacją z grą, tylko zobaczą Assassin's Creed, kupią i pograją. Sprzeda się jednak gorzej niż planowali, a recenzje będą bardzo słabe, szczególnie na YouTube, bo od recenzentów, którym opłacili wyjazd do Stanów, bo też był taki skandal, nie będzie problemu, ale dla zwykłych youtuberów, którzy nie dostali takiej opcji, dadzą bardzo kiepskie recenzje nowemu Assassinowi. A teraz zobaczcie, jak ten remaster ma wyglądać i powiedzcie mi, czy to był sens. Tu mamy Cycu jeden kanał, nie? I oglądamy remaster, tak, pomiędzy grą z dwa tysiące siedemnastego roku, a tym, co ma się pojawić w Horizon Dawn. Tu mamy oryginalny, to co było w dwa tysiące siedemnastym roku. Czy to wymagało remastera? No nie bardzo, według mnie nie. No ale Sony wymusiło, zakładam, że Sony, bo chodzi o sprzedaż ponownie. Alala, no nie widzę tu powodów do remasterowania żadnych. Więc o, teraz remaster. Nie zauważyłem różnicy, po, jakby mi, mi ten napis u góry się nie pojawił, to bym nie wiedział, że jest jakakolwiek różnica między remasterem a normalnym. Ponura magia, zgadzam się, nie ma żadnych. Yy, zobaczcie, nawet nie widzicie tego, że jest jakakolwiek zmiana. Yy, Tor, ja wiem, ale nie będziemy wchodzić w tym momencie na ten temat, bo to nie warto wchodzić. A dla widzów na YouTube, no to tak jak mówię, to jest ze streamu nagrywane i troszeczkę jest jeszcze chaosu, bełkotu, bo nie jestem przyzwyczajony do nagrywania i streamowania równocześnie. Wybaczcie, mam nadzieję, że materiał i tak będzie w miarę ok, bo są momenty, że jest ok. Tyle, że no jeszcze potrzebuję przetarcia. Ale tu nie widać różnicy, ja nie widzę różnicy. Dla mnie to są zmiany oświetlenia, może jak oświetlenie zmienili, może teksturę dali trochę lepszą, nie? Dziękuję. To może teksturę dali tu lepsze, ale też nie powiedziałem, no kolorystykę zmienili, no to ma być remaster i to będzie za trzy stówy do kupienia pewnie. Jak macie tą grę na P S cztery, bo ona chyba wychodziła na P S cztery pierwotnie, może P S pięć wyszło później, Ale bez jaj. Jak macie tą grę w oryginale, po co kupować, jak zmian nie zapowiadają żadnych? Tylko zmiany takie graficzne, to nie jest dla mnie zmiana. Większy świat, nie wiem, nowa fabuła albo rozbudować fabułę, może połączyć z dodatkiem, może dodać jeszcze więcej. To by jeszcze jakiś miało sens na nową konsolę, czy powiedzmy na P S sześć w przyszłości. To bym jeszcze zrozumiał. Ale ja nie kumam. Tu zmienili, tak, tu jest tak, a tam jest tak, no bo widzieliście, ten na jeźdźcu była trawa, ale dla mnie jest, liście są lepsze. No, dodali trawę, no. Nie kumam, po prostu nie kumam. Dobra, jak nie będziemy dalej oglądać, bo to nie ma sensu, nie? Horizon Dawn wygląda po prostu słabo jako remaster dla mnie. Za to, to co warto zobaczyć, jeżeli chodzi o serię Horizon, to jest lepszy news. To jest według mnie, z tym powinni jechać, jeżeli chodzi o tą serię, ponieważ to wygląda lepiej. A mówimy tu... Jezu, czemu nie popuściło się? Muszę guzikiem? Tak, muszę guzikiem. Lego!
Look at those chompers! Okay, transports aren't cheap, so let's get started.
Tylko jakość obrazu jest kiepska, za co przepraszam, poczekajcie.
A hunter with a mysterious past and her, uh, very heroic friend are all that stands in the way of an unspeakable evil.
O, to jest dobry remaster. To powinni próbować sprzedać. Co prawda wszyscy wiemy, że Lego nie jest skierowane do większości starszych graczy, a i tak gramy nieco niektóre osoby.
Uh, join them as they explore, hunt, collect wacky outfits, and decorate their village.
To jest lepsza prezentacja kontynuacji jakby w świecie Horizon Dawn.
Nailed it. This is awesome.
Tak? To jest lepszy pomysł na grę, którą powinni pchać, a nie żaden remaster.
But wait, there's more. With the Digital Deluxe Edition, you get this exciting uh, blue roller thing and snazzy costumes like the Shadow Stalwart outfit.
No, nawet dla mnie to jest ciekawsze, nie? <laughs> Niż tamto, no po prostu nie wiem.
Uh, this, uh, I don't know what that is. Or that, or that. Or why they're climbing in that cannon.
Więc to też jest zapowiedziane, też się pojawi na PlayStation i jestem przekonany, że Horizon Lego Adventures będzie bardziej popularną grą niż ten remaster.
Look how much fun they're having. Come and join the party in Mother's Heart. Got it all in. Oh, I forgot to mention the pre-order.
Tak mi się wydaje, jeżeli chodzi o to wszystko. Do tego też nadmienię, że jest mały skandal z Le- ze Star Warsami w Lego, bo jak jesteśmy w świecie Lego, że wypuszczają dwie nowe, nową figurkę księżniczki Lei, gdzie trochę więcej ubrań dali. Ludzie z jakiegoś pro-, powodu mają jakieś pretensje, a mnie osobiście to zwisa, bo Lego wydaje co jakiś czas nową serię i kolejna seria może być jeszcze inaczej wyglądać, więc nie widzę problemu, ale ludzie narzekają. No nie, za darmo nie będzie, bo to, to nie jest gra skierowana do wszystkich graczy. Ja na przykład mam gry z serii Lego, bo to jest fajna gra, taka odskocznia, jak chcesz coś, co nie jest w żaden sposób myślące, tak? Zagadki są proste, biegasz, rozbijasz, ale grasz na przykład w uniwersum Harry'ego Pottera czy w Star Warsu. Bardzo dobra seria gier. Problem jest tylko, że przejedli trochę ją, jest za dużo gier z serii Lego. Praktycznie każda franczyzna już ma jakąś grę z serii Lego, bo Star Wars, co tam było? Harry Potter, chyba Jurassic Park ma, coś z wyścigami też jest. Jest po prostu za dużo tych gier z tych serii i przejedli trochę market, ale sama gra zawsze Lego jest dosyć dobra pod tym względem. Dobra.
E, opuścimy Play of, State of the Play od Sony, bo tam tak naprawdę już więcej dla mnie ważnych informacji nie ma, dla osób innych mogą być. Jeżeli gracie na konsoli, ja gram na pececie, więc e, no tam nie patrzyłem na przykład, że jest jakaś nowa wersja Slima, e, jakieś inne rzeczy, to mnie bardzo nie ruszyło. Co mnie ruszyło, to jest rynek G P U na komputery. Karty graficzne podobno w ostatnim kwartale ruszyły, zwiększyła się ich sprzedaż dosyć znacząco, kwartał do kwartału, jak i miesiąc, rok do roku. Co to znaczy? Fort shit. <laughs> Może. Co to znaczy dla nas jako komputerowych graczy? To, że karty graficzne może zaczną iść w dół, ponieważ jeżeli sprzedaż i dostawy idą w górę, to znaczy, że ceny będą szły w dół, bo dostawcy będą coraz tych więcej kart wypuszczali. I o ile A M D i Nvidia poszły mocno w górę, bo tutaj możecie podać, bo jest w artykule podane, że porównując kwartał do kwartału A M D, dobrze mówię, żebyśmy nie, żebym nie okłamał, tak, A M D poszło o dziewięć procent więcej dostaw, tak, co jest kwartał do kwartału dziewięć procent więcej, trzy procent jeżeli chodzi o rok do roku, Nvidia dziewięć procent kwartał do kwartału, a sześćdziesiąt procent rok do roku, więc to jest naprawdę duży skok. I to może oznaczać, że ceny niedługo kart graficznych pójdą w dół. To by też się zgadzało z tym, że Nvidia szykuje na koniec roku prezentację R T X-ów z serii pięć tysięcy, tak? Więc być może będziemy mieli tanie karty stare. Witam Predatora, dziękuję za mistrza, <laughs> tak. A wracając do kart, więc miejmy nadzieję, że na koniec roku ceny kart Nvidia zaczną spadać i A M D już zaczęły trochę spadać i mam nadzieję, że A M D jeszcze pójdzie w dół. Intel z kolei wiadomo leży i płacze, bo u nich nic się nie ruszyło, ani dostawy, ani popyt. Intel leży, kwiczy. Z plotek, jakie głoszą, Intel szuka kogoś, kto odkupi od nich dział kart graficznych. Zobaczymy, jak to będzie. Być może moja nadzieja, którą pokładałem w Intelu, że oni będą trzecim mocnym e, graczem na rynku kart graficznych, zostanie wymazana z, z rzeczywistości. To jest smutne, no ale nic na to nie poradzimy. E, Okej. Kolejny news, który dzisiaj mnie zainteresował, to jest to, o tym nie wiedziałem w ogóle, to są informacje o polskim R T S-ie. Play of Battle R T S Polski, który jest połączeniem strategii Grand Strategy, powiedzmy od Paradoksu, jak i części R T S-owej. Zakładam, że to będzie działało na zasadzie e, Shoguna serii Total War, że mamy overworld, gdzie sobie ruszamy i budujemy rzeczy, a jak przychodzi do walki z wrogiem, mamy e, strategię czasu rzeczywistego. To jest bardzo dobra informacja. Jeżeli jesteście Polakami, no to powinniśmy wspierać produkt. Oczywiście, jeżeli produkt jest chujowy, no to nie. Oj, przepraszam za przeklinanie, na YouTube nie wypada, no trudno, monetyzacji i tak nie mam, więc trudno. W każdym bądź razie E, Pokazali nowy e, gameplay z tej gry, który sobie teraz ob- e, zobaczymy. Gra na razie nie ma daty premiery, e, no ale można zobaczyć, co, jak to wygląda. Mnie interesowało. Nie, ten gameplay jest bardzo krótki, więc nie będziemy tu długo e, siedzieć, tak?
Different weapons have varying ranges. A single unit may carry more than one weapon. The user interface will display the range of each weapon. If you target an enemy unit beyond the range of all the unit's weapons, the user interface will indicate this with a red crosshair.
Troszeczkę mało w tym e, trailerze, pokazie z tego. Czy mają więcej? Tu są zdjęcia tylko. E, więc na chwilę obecną chyba nie ma. Zobaczmy na kanale. I w ten sposób też te newsy będę prowadził dla osób oglądających na YouTube. To nie będzie tak, że ja będę czytał, tylko to będzie po części reakcja na te newsy, bo ja je wcześniej przeczytałem oczywiście, ale e, nie próbowałem się nauczyć tego na pamięć. Ok, zobaczmy tu. No, Polska, nasze siły zbrojne w tej grze. Grafika nie, na razie nie imponuje, no nie okłamujmy się. Nie imponuje, no ale to jest alfa czy beta, więc mamy szansę na to, że będzie lepiej. Miło zobaczyć przynajmniej polskie siły zbrojne, nie? Mniej więcej tak to wygląda. Parę czołgów, parę pojazdów opancerzonych, transportowce i to wszystko. Nie wiem jak wam, no mnie grafika na razie nie powala, gameplayu nie widzimy, no ale trzymam kciuki za twórców, bo R T S jest, rynek R T S-ów jest ciężki. Jest małe grono graczy, jest dosyć e, sztywno zamknięte, a gracze, którzy są, wymagają naprawdę dużo od e, twórców, więc zobaczymy, jak im wyjdzie. Jeżeli kogoś to interesuje, no to jest Play of, e, Play of Battle, tak się nazywa gra, a studio nazywa się dosyć zabawnie Noobs from Poland. Więc studio ma nazwę genialną, według mnie naprawdę dobra i przyszłościowa nazwa. <laughs> Okej. I przejdźmy do ostatniego newsa, który mnie zainteresował. To już wczorajszy news de facto. To jest to, że w Overwatchu pojawił się nowy skin mityczny do Anki na broń. Za czterdzieści euro. Jeżeli macie przy sobie ponad dwie stówy i możecie sobie kupić tego skina za gotówkę, albo za Battle Passa, albo za e, punkty do kupienia mitycznej e, broni, skinów. Ponieważ tak naprawdę wydaje mi się, że te czterdzieści euro, które oni wrzucili na cenę gotówkową za to, to jest raczej przymus, żebyście kupowali Battle Passa i jak kupicie Battle Passa, dostajecie tam punkty na mityczne skiny. I te punkty możecie wydać właśnie na tą broń i wychodzi zdecydowanie taniej. Więc y, cena jest skierowana na to, żeby was zmusić do kupowania Battle Passu. Skin sam w sobie mnie się nie podoba, nie jest jakiś, nie jest zły, ale szczerze powiedziawszy, tak jak widzieliście, nie jest imponujący w żaden sposób. Nie jest też jakoś must have jak dla mnie, ale nie jestem mainem e, Anki, więc jeżeli ktoś musi mieć, no to kupi. Osobiście bym nie polecał, Blizzard znowu zdziera, poczekajcie na nowy Battle Pass, jak nie macie punktów, zbierzecie z Battle Passa, jak kupicie i w ten czas sobie kupcie ten skin, nie bezpośrednio za gotówkę.
No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o newsy dzisiaj. E, dzięki wszystkim za oglądanie. E, no i przechodzimy do streamu.